Do kogo należy wizerunek świętego Mikołaja i czy grozi coś za jego wykorzystanie? Święty Mikołaj, jakiego znamy, w czerwieniach, czapce z pomponem i workiem z prezentami, zaistniał w reklamie Coca-Coli już w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku rękami rysownika Haddona Sundblom. Jedni twierdzą, że prawa do wizerunku świętego Mikołaja należą właśnie do tej korporacji i korzystając z niego na przykład do celów marketingowych, teoretycznie narażamy się na odpowiedzialność karną czy cywilną. Inni wskazują za to, że nie ma podstaw, aby Coca-Cola przywłaszczała sobie prawa do tej postaci, albowiem bezpośrednią inspiracją do jej stworzenia był wiersz Clementa Clarka Moore'a pod tytułem A Visit from Saint Nicholas. Jakby nie było, nikt z nas raczej nie spotkał się z jakimś głośnym przypadkiem dochodzenia roszczeń w tym zakresie. Ciekawe, co na to sam święty Mikołaj. Można wysłać list na jego oficjalny adres w Laponii w tej sprawie. On na pewno w prezencie chętnie polubiłby nasz kanał i zasubskrybował, co możecie zrobić i wy.